Witajcie pasjonaci zmian społecznych. W dzisiejszym odcinku przekażę Ci 10 rad dotyczących statusu OPP. Zapraszam. Co musisz wiedzieć, aby Twoja organizacja uzyskała status OPP? W poprzednim odcinku powiedziałam, czym jest organizacja pożytku publicznego i jakie przywileje daje taki status. Dzisiaj skupimy się na wymaganiach, jakie musisz spełnić, aby uzyskać status OPP. Przygotowałam 10 kluczowych informacji, które rozjaśnią Ci ten temat. A więc co powinieneś wiedzieć? Po pierwsze, status OPP mogą uzyskać wyłącznie podmioty, które prowadzą działalność na rzecz ogółu społeczności lub określonej grupy podmiotów, ale uwaga, pod warunkiem, że grupa ta jest wyodrębniona ze względu na szczególnie trudną sytuację życiową lub materialną w stosunku do społeczeństwa. O tym jeszcze powiem. Po drugie, fundacja ubiegająca się o status OPP musi mieć organ kontroli. Przepisy pozwalają na powoływanie fundacji, których jedynym statutowym organem jest zarząd. Nie wymaga się od fundacji, aby posiadały statutowy organ kontroli wewnętrznej lub nadzoru. Jednak fundacje, które chcą uzyskać status OPP, muszą spełniać wymogi ustawy o działalności pożytku publicznego. Zgodnie z nią organizacje pożytku publicznego muszą posiadać statutowy, kolegialny organ kontroli lub nadzoru, którego członkowie podlegają pewnym ograniczeniom. Po trzecie, wbrew mitom, które krążą po internecie, prowadzenie działalności gospodarczej nie jest przeszkodą do uzyskania statusu OPP. Organizacja pozarządowa o statusie OPP może prowadzić działalność gospodarczą, ale działalność ta prowadzona być powinna wyłącznie jako dodatkowa w stosunku do działalności pożytku publicznego. Cały dochód powinien być przeznaczony na działalność statutową. Kolejna informacja mówi o organizacji pozarządowej jako OPP działającej tylko na rzecz wąskiej grupy. Czy jest to w ogóle możliwe? Cóż, co do zasady, organizacja pozarządowa o statusie OPP działa na rzecz ogółu społeczności. Pod tym pojęciem należy rozumieć takie działania organizacji, które jest skierowane do szerokiego kręgu odbiorców. Lecz ustawa o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie przewiduje wyjątki i dopuszcza działalność na rzecz wąskiej grupy. Jak brzmi warunek? Już o nim wspomniałam. Grupa ta jest wyodrębniona ze względu na szczególnie trudną sytuację życiową lub materialną w stosunku do społeczeństwa. Piąta informacja jest szczególnie ważna. Fundacje, które zamierzają wystąpić do sądu z wnioskiem o nadanie statusu OPP, powinny dopilnować, aby ich statuty dostosowane były do wymogów ustawy. Co to znaczy? Powinny zawierać zapisy o konieczności powołania statutowego organu kontroli wewnętrznej. Jego członkowie nie są członkami organu zarządzającego, ani nie pozostają z nimi w związku małżeńskim, w stosunku pokrewieństwa, powinowactwa czy podległości służbowej. Mogą natomiast otrzymywać z tytułu pełnienia funkcji w takim organie zwrot uzasadnionych kosztów lub wynagrodzenie. Wysokość wynagrodzenia nie może być wyższa niż przeciętne miesięczne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw ogłoszone przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego za rok poprzedni.
O czym mówi szósta informacja? Jeśli stowarzyszenia chcą uzyskać status organizacji pożytku publicznego, ich działalność statutowa nie może się ograniczać tylko do działalności na rzecz własnych członków. Informacja siódma. Działalność pożytku publicznego jest to działalność społecznie użyteczna prowadzona przez organizacje pozarządowe w sferze zadań publicznych. O czym to świadczy? Sfera zadań publicznych pokrywa się w większości z celami społecznymi, a także gospodarczo użytecznymi, które są istotą funkcjonowania organizacji społecznych, takich jak stowarzyszenia czy fundacje. Kto może uzyskać status OPP? Ogólna odpowiedź brzmi: organizacja pozarządowa i spółka kapitałowa powołana w celu niezwiązanym z prowadzeniem działalności gospodarczej, jeżeli prowadzi przez co najmniej 2 lata działalność w obszarze tzw. pożytku publicznego. Są jednak wyjątki, a wśród nich partie polityczne i należące do nich fundacje, związki zawodowe, organizacje pracodawców oraz samorządów zawodowych. Status OPP wiąże się oczywiście z przywilejami. Jest wśród nich możliwość otrzymywania 1,5% podatku dochodowego od osób fizycznych, które wybierają organizację, której chcą przekazać te środki za pomocą odpowiedniego wpisu w deklaracji PIT. Jest także zwolnienie od podatków, od dochodowego, od osób prawnych, od nieruchomości, od czynności cywilnoprawnych, a także zwolnienie od opłat skarbowych i sądowych. Poza tym do przywilejów zaliczamy prawo do nieodpłatnego informowania o ich działalności przez jednostki publicznej radiofonii i telewizji. Ostatnia informacja brzmi: działalność pożytku publicznego i spełnienie wszystkich wymogów stawianych przez ustawę muszą zostać potwierdzone przez sąd w KRS-ie na podstawie wniosku organizacji. Sąd nadaje status zainteresowanej organizacji po sprawdzeniu, czy organizacja pozarządowa rzeczywiście działa na polu pożytku publicznego i czy spełnia inne warunki wymagane przez ustawę. Zdobycie statusu OPP dla Twojej organizacji może być bardzo korzystne. Dzisiaj poznałeś informacje, które Ci w tym pomogą. Jeżeli potrzebujesz wsparcia profesjonalistów, zajrzyj na naszą stronę www.4-ngo.org. Tam znajdziesz odpowiednie wsparcie. Zapraszam.